Rycerskie tradycje i chrześcijańskie ideały
Rycerskie tradycje i chrześcijańskie ideały
Zakonu Rycerzy Chrystusa i Świątyni Jerozolimskiej,
Zakonu Rycerzy Chrystusa i Świątyni Jerozolimskiej,
bronić uciśnionych,
bronić uciśnionych,
wspierać słabszych i wątpiących,
wspierać słabszych i wątpiących,
dawać jałmużnę ubogim.
dawać jałmużnę ubogim.
Przysięgam stawać w prawdzie
Przysięgam stawać w prawdzie
przed moimi braćmi i siostrami w zakonie,
przed moimi braćmi i siostrami w zakonie,
służyć im i zakonowi
służyć im i zakonowi
według moich najlepszych możliwości.
według moich najlepszych możliwości.
Przysięgam odtąd solennie
Przysięgam odtąd solennie
wypełniać przykazania prawa Bożego,
wypełniać przykazania prawa Bożego,
prawa jednego, świętego, powszechnego i apostolskiego Kościoła,
prawa jednego powszechnego apostolskiego Kościoła,
postanowienia Statutu Generalnego
postanowienia Statutu Generalnego
i innych obowiązujących praw
i innych obowiązujących praw
Zakonu Rycerzy Chrystusa i Świątyni Jerozolimskiej.
Zakonu Rycerzy Chrystusa i Świątyni Jerozolimskiej.
Powstańcie. Bracie ceremoniarzu, podprowadź braci do Ewangeliarza celem złożenia przysięgi. Bracie, połóż lewą, prawą rękę na Ewangeliarzu i powtarzaj. Ja, imię, nazwisko,
Ja, Władysław Sienkiewicz, ślubuję, tak mi dopomóż Bóg
ślubuję. Tak mi dopomóż Bóg i Jego święta Ewangelia,
Jego święta Ewangelia,
której dotykam własną ręką.
którą dotykam własną ręką.
Bracie ceremoniarzu, proszę prowadzić, przeprowadzić kolejnego brata. Bracie, połóż prawą rękę na Ewangelii. Powtarzaj. Ja, imię, nazwisko, ślubuję.
Ja, Adrian Urban, ślubuję.
Tak mi dopomóż Bóg i Jego święta Ewangelia, której dotykam własną ręką.
Tak mi dopomóż Bóg i Jego święta Ewangelia, której dotykam własną ręką.
Dziękuję. Uklęknijcie. My, w imię Boga i Maryi, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, w imię wszystkich braci i sióstr świątyni, przyjmujemy Was i dajemy Wam wszystkie prawa naszego zakonu, które były nam dane od początku i będą dane aż do końca dni. Dajemy je Wam i damy je tym, których przyprowadzicie do nas, jeśli okażą się godni. Wy również dajcie nam wszystko, co dotąd osiągnęliście i co dopiero osiągniecie, mimo że w zamian możemy Wam zapewnić tylko chleb i wodę oraz skromne odzienie. Tak oto, jako wielki przeor generalny Zakonu Rycerzy Chrystusa i Świątyni Jerozolimskiej, mocą nadanej mi władzy, przyjmuję Was jako braci świątyni. Przyjmijcie teraz krzyże i płaszcze zakonu.
Sis eques in nomine Dei, Patri et Filii et Spiritus Sancti. Sis eques in nomine Dei, Patri et Filii et Spiritus Sancti.
I znowu dwa słowa komentarza. Nowo przyjęci dwaj templariusze na zakończenie tej ceremonii ucałują jeszcze relikwie Ziemi Świętej. Można powiedzieć, że ten zestaw relikwii, relikwii staje się coraz większy, że trudno mi nawet wymienić. Nie chciałbym pomylić, ale prosimy potem na koniec przeora, żeby te relikwie przedstawił. Będą całować krzyż z relikwiami z Ziemi Świętej.
Bracia, odprowadźcie braci na ich miejsce.